Cześć! Dzisiaj pokażę Wam kolejną małą konstrukcję, a mianowicie Jeep wersja pierwsza. Jest to oczywiście Jeep łowców. Zapraszam. Jeep nie ma jednej opony, widocznie wraca z polowania. Z przodu znajduje się coś w stylu kosy, dzięki którym można pokonać różne przeszkody, jak na przykład mały dinozaur. Maska przednia jest dość standardowa, z tyłu natomiast znajduje się miejsce na przykład na skrzynkę. Drzwi są otwierane. Z tyłu jest jedno małe światełko. Cały Jeep jest kabrioletem, natomiast można znaleźć też wersję z klatką. Dzięki za oglądanie, koniecznie zasubskrybuj kanał z dzwoneczkiem i zostaw łapkę w górę. My idziemy dalej z daily i się nie zatrzymujemy. Cześć!